Jak rewolucja w Syrii wygląda w świetle teorii gier? Władzę w Syrii po wielu latach dyktatury Bashara al-Assada, mordercy własnego narodu, przejęli rebelianci. Czy to był, czy to był spontaniczny proces? Nie wydaje się. W świetle teorii gier można powiedzieć tak. To Stany Zjednoczone, pewnie nowa administracja Trumpa w porozumieniu z Rosją, z Putinem podzielili się. Rosjanie mieli opuścić Syrię, w zamian może zachowają te ziemie, które zajęli w Ukrainie. Ukraina pewnie otrzyma, nie wejdzie w, w, do NATO, natomiast otrzyma gwarancję, że ziemie, które są w rękach ukraińskich, pozostaną ukraińskie. Gwarancję NATO. I zapewne to jest właśnie nowa równowaga Nasha. Żadnemu z graczy nie będzie opłacać się zmieniać swojej pozycji.